Witam serdecznie w nowym materiale na kanale Bunkier Inwestora. Standardowo jak i co miesiąc wrzucam filmik na temat inwestycji w akcje na rynku Stanów Zjednoczonych. I do tego przedstawię Wam nową spółkę rejtową w swoim portfelu. Jeszcze przed rozpoczęciem danego materiału zapraszam Was na nasz kanał w Telegramie, gdzie publikuję wiadomości ze świata finansów, inwestycji, ciekawostki oraz fakty. Pewnego rodzaju takie spoilery jeszcze przed wrzucaniem filmików na YouTube. Również zdarza się, że wrzucam pewnego rodzaju analizy. No i również pozdrawiam wszystkich uczestników naszego czata w Telegramie. Link jak zwykle jest pod filmikiem i na ekranie teraz u Was jest Q R kod. No a my zaczynamy nasz materiał standardowo jak i co miesiąc od wpłaty. W tym miesiącu na giełdę akurat na Interactive Brokers wpłaciłem trzy tysiące złotych i również za każdym razem jak wpłacam pieniądze na brokera, ja to sobie trakuję w swoim Excelu, czyli w marcu już płaciłem trzy tysiące złotych, a do tego jeszcze w marcu podejrzewam, że dopłacę do swojego konta I K E, w którym inwestuję akurat w polskie spółki na G P W. Natomiast za ostatnie trzy miesiące udało mi się wpłacić dziesięć tysięcy złotych, natomiast w marcu jeszcze będzie jedna dopłata na konto I K E. Inwestuję na tradycyjnej giełdzie już rok i dwadzieścia cztery dni. Zainwestowane środki, czyli tylko i wyłącznie wpłaty, wynoszą trzydzieści jeden tysięcy trzysta dwadzieścia złotych. No a wartość całego portfela jest powiedzmy, że praktycznie na zero, ale to jest w przeliczeniu na złotówki, mimo że w dolarach mam na plus. Więc tak jak mówię, na Interactive Brokers poleciało trzy tysiące złotych, no i za tą kwotę dokonałem zakupu pewnych akcji. Przejdę teraz na stronę, na której trakuję wszystkie swoje transakcje i wyniki. Jest to Snowball Analytics. Link do tej strony jest pod filmikiem, no ale przechodząc do transakcji, no i zacznijmy może od samej góry. Pierwsza transakcja to kupno spółki Sun Life Financial. Jest to spółka kanadyjska, przypominam, jako jedyna w moim portfelu. Kupiłem jeden przecinek sześćdziesiąt dwa akcje po cenie pięćdziesiąt pięć dolarów i trzydzieści trzy centy. Patrząc na tą spółkę w moim portfelu, to ona za ostatnie pół roku się trzymała w miarę stabilnie, natomiast ostatnio był lekki spadek z racji tego, że S L F, czyli Sun Life Financial, jest to niejako bank i firma ubezpieczeniowa dwa w jednym. To akurat na cenę tej spółki również miało lekki wpływ to, że, że akurat w Kanadzie były obniżki stóp procentowych. Ale do tego doszły generalnie negatywne wyniki finansowe, więc tutaj spółka zanotowała spadek praktycznie minus dziesięć procent, a do tego jeszcze dodatkowo doszła wojna handlowa Kanady z U S A, chociaż dla tej spółki to nie ma aż takiego znaczenia, ponieważ ta spółka jest bardzo dobrze zdywersyfikowana i pewny procent ta spółka również posiada na rynku azjatyckim. Przechodząc do następnej transakcji, jest to kupno jednej akcji W E C Energy Group. W E C Energy Group akurat w moim portfelu generuje najlepszy wynik. Jest to dostawca energii elektrycznej. No i patrząc na moją historię kupna tej spółki, akurat trafiłem w miarę w dobrym momencie tutaj, jeszcze na samym początku. No a potem tu już wszystko poszło strategią D C A, czyli regularne kupowanie. Następna transakcja to kupno jednej akcji Coca-Coli. Dokupiłem trochę na mniejszą kwotę, przez to, że akurat Coca-Cola ostatnio wystrzeliła nawet bardzo dobrze. Od tego tutaj punktu wyjścia, w którym Coca-Cola była jeszcze w styczniu, wystrzeliła na prawie dwadzieścia procent, więc akurat tutaj stwierdziłem, że kupię trochę za mniejszą kwotę. Następna transakcja to jest kupno jeden przecinek czternaście akcji Innovative Industrial Properties. Dla tych, co nie wiedzą lub nie oglądali jeszcze mój kanał, To jest to trochę ryzykowna spółka w moim portfelu, jest to REIT, który akurat się zajmuje wynajmem nieruchomości pod kanabis. No i moje tutaj zagranie trochę ryzykowne było spowodowane tym, że spadek na spółce wyniósł minus pięćdziesiąt trzy procent i generalnie ten spadek był spowodowany tym, że jeden z najemców, który jest na pierwszym miejscu po generowaniu przychodu dla tej spółki, nie zapłacił czynszu za grudzień, przez to rynek zareagował tak, że był spadek od tego momentu na minus trzydzieści cztery procent, mimo tego, że ta spółka, czyli Innovative Industrial Properties, zastosowała depozyty gwarancyjne i z tego, co ostatnio teraz czytałem i słyszałem, to niby doszło do jakiegoś tam porozumienia między tym najemcą a Innovative Industrial Properties. Następna transakcja to kupno kolejnego REITA w moim portfelu, jest to Realty Income Corporation, jeden przecinek pięć akcji. Realty Income to jeszcze cały czas leży w takiej swojej pewnej strefie i uważam, że cena do sześćdziesięciu dolarów jest w miarę atrakcyjna jak dla mnie. No a przypominam, że teraz kurs dolara znowu spadł do trzech i osiemdziesięciu pięciu przez to zaostrzenie wojny handlowej U S A z partnerami, czyli z Meksykiem, Kanadą, jeszcze tam Chiny. Więc tutaj plan dla mnie jest w miarę określony. Z racji tego, że akurat kurs jest bardzo atrakcyjny, no to muszę jeszcze budować pewną pozycję na swoich REITach. Ale do tego jeszcze zaraz wrócę przy nowej spółce w moim portfelu. Przedostatnia transakcja to kupno pięciu akcji spółki H P. Ostatnio były ogromne spadki na spółce H P. Spadek na tej spółce wyniósł minus siedemnaście procent. Otworzę na wykresie Snowball Analytics, ponieważ to ładnie pokazuje. Czyli moje pierwsze kupno było tutaj w maju, no i potem cały czas strategią D C A, czyli regularne kupowanie. Podniosłem sobie średnią cenę zakupu do trzydziestu czterech dolarów i tam kilku centów. Natomiast ten spadek tutaj na minus siedemnaście procent no spowodował, że miałem największą stratę w moim portfelu. Nawet porównując do tego Kraft Heinza, który jeszcze na początku lutego miał tutaj stratę minus dwieście dolarów, to na tym miejscu jest teraz trochę H P, które generuje prawie minus dziewięć procent, co daje na minus sto dwadzieścia sześć dolarów. Więc akurat w tym miesiącu dokonałem trochę większego zakupu na H P. No i ostatni zakup w moim portfelu jest to spółka REITowa Public Storage. Akurat na tej ostatniej transakcji przejdziemy również do tego, jaki ja tutaj miałem plan na te REITy w swoim portfelu. Przed tym ostatnim zakupem posiadam dwa REITy w swoim portfelu. Było to Realty Income Corporation i Innovative Industrial Properties. Pierwsza spółka, czyli Realty, jest to w miarę stabilna spółka, która wypłaca miesięczną dywidendę, czyli taki stabilny gracz. Natomiast Innovative Industrial Properties, tak jak mówiłem przed chwilą, jest to trochę ryzykowne zagranie, ale jeżeli wszystko dobrze tam zrozumiałem i przeanalizowałem, to ta spółka ma ogromny potencjał jeszcze do tego, jak odbije. No ale jeszcze zobaczymy. Natomiast tutaj brakowało cały czas mi jeszcze jednej spółki z sektora REITów, ponieważ od dłuższego czasu już planowałem większą ekspozycję na sektor REITów, więc teraz ten sektor zajmuje prawie dwadzieścia pięć procent w moim portfelu. Przechodząc do analizy tej spółki od razu oraz dlaczego akurat teraz się zdecydowałem na zakup nowego REITA do swojego portfela, no to Public Storage jest to największy na świecie właściciel i operator samoobsługowych magazynów, czyli tak zwanych self-storage.
Spółka działa w Stanach Zjednoczonych oraz w Europie, oferując klientom indywidualnym oraz firmom przestrzeń do przechowywania rzeczy, od mebli i sprzętu sportowego po dokumenty finansowe. Public Storage posiada tysiące lokalizacji w strategicznych miejscach, zapewniając do tego łatwy dostęp i wysoki poziom bezpieczeństwa. No i z racji tego, że dzięki rosnącemu zapotrzebowaniu na przechowywanie, firma generuje stabilne przychody. Od dłuższego czasu tutaj siedziałem sobie na screenerach, szukałem pewnych spółek z tego sektora, czyli sektora REIT-ów. No i szukając po takich parametrach, jak przykładowo marża, dla mnie jest to bardzo ważny parametr, więc ta spółka ma marżę operacyjną na poziomie czterdziestu sześciu procent, profit marża jest na poziomie czterdziestu procent. No a ciekawostką jest tutaj to, mimo że ta spółka ma ogromną kapitalizację rynkową, nie jest ona często spotykana w portfelu innych inwestorów. Natomiast ta spółka jest na piątym miejscu po kapitalizacji rynkowej w sektorze REIT-ów. Kapitalizacja wynosi ponad pięćdziesiąt pięć miliardów i należy do indeksu S and P pięćset. Przejdę może na stronę Snowball Analytics, również mamy tutaj zakładkę Financial. To patrząc na wyniki finansowe tej spółki, to są tutaj stabilne, rosnące przychody od dwa tysiące dwudziestego roku, co nam również pokazuje taki wskaźnik jak EBITDA. Dodatkowo w REITach mnie również interesuje zawsze free cash flow. Free cash flow w tej spółce również się zwiększa rok do roku. Jedynym tutaj takim powiedzmy minusem w tej spółce jest to, że ta spółka się trochę zadłużyła w okresie od dwudziestego pierwszego roku po dwudziesty trzeci rok, więc tutaj nam total debt podskoczył z dwa przecinek pięć do dziewięć przecinek trzy, ale tak jak na swoim Telegramie pisałem, jest to akurat dla tego sektora w miarę normalne, ponieważ ten sektor, czyli sektor REITów, się utrzymuje na długach cały czas. No a wykres danej spółki wygląda następująco. No i patrząc na to, że teraz jest kurs dolara atrakcyjny i do tego na swojego Telegrama wrzucam analizę, jest to porównanie E T F-a, który śledzi indeks REITów, czyli Vanguard Real Estate E T F, do kursu U S D P L N. Więc tutaj łatwo można zaobserwować, że historycznie, kiedy kurs dolara do złotówki jest w miarę atrakcyjny, to również przekłada się na to, że jest to w miarę dobry moment na zakup REITów. Wiadomo, że nie są to takie dołki, jak tutaj były w tych momentach, czyli kiedy kurs dolara do złotówki po prostu leciał do góry, a natomiast ceny na REITy były nisko. Tak samo było w dwa tysiące szesnastym roku, w dwudziestym i w dwudziestym drugim i w dwudziestym trzecim. Więc zazwyczaj, kiedy kurs dolara do złotówki jest atrakcyjny, jest to akurat spoko moment na kupno pewnych REITów, szczególnie tych, co uważamy za niedowartościowane. No i wiadomo, że ta spółka również wypłaca dywidendę, jest to dwanaście dolarów na rok na jedną akcję, co na chwilę obecną daje nam dividenda trzy przecinek osiemdziesiąt dwa procent. No i ta dywidenda, nie licząc tutaj takich pewnych kryzysów finansowych, jest w miarę od piętnastu lat stabilnie rosnąca. Co prawda tutaj była raz rakieta w dwudziestym drugim roku, taka specjalna dywidenda, jest to również zaznaczone na Snowball Analytics. W dwudziestym drugim roku w lipcu Public Storage ogłosiło jednorazową dywidendę specjalną w wysokości trzy przecinek piętnaście dolarów na akcję. Jest to wynik zrealizowanego zysku podatkowego w wysokości dwa przecinek trzy miliarda dolarów po sprzedaży swojego czterdziestojednoprocentowego udziału w P S Business Parks na rzecz Blackstone Real Estate. Więc tutaj była taka trochę jednorazowa specjalna dywidenda. Fajnie by było, gdybym się kiedyś załapał na taką, <laughs> ale no cóż, zobaczymy. No i patrząc na wszystkie tutaj wskaźniki dotyczące tej spółki, Wskaźnik cena do zysku jest na poziomie dwudziestu sześciu. No i tutaj taki również bardzo ważny wskaźnik jak dla mnie, jest to price to free cash flow per share. Za dwudziesty czwarty rok był na poziomie szesnastu, więc w dwudziestym czwartym roku niejako ta spółka była jeszcze w tej górnej granicy niedowartościowania. A więc tak mój portfel się prezentuje następująco. Przypominam, że do tej kwoty wartości portfela są również doliczone spółki z polskiej giełdy, no ale wartość portfela tylko i wyłącznie z U S A stanowi siedem tysięcy osiemset dolarów. No i podział po sektorach wygląda następująco. Consumer Staples jest na pierwszym miejscu trzydzieści dwa procent. W tym miesiącu nie dokonałem zakupu Kraft Heinz, więc niejako trochę zmniejszyłem tym samym procent udziałów tego sektora w moim portfelu. Powiększyłem procent na real estate poprzez kupno tej spółki. No i wiadomo, że większy procent wpłaconej kwoty poszło akurat w sektor REITów, czyli tutaj mamy niecałe dwadzieścia pięć procent. W sektor I T mamy szesnaście procent przez te ostatnie spadki na H P niestety. W Utilities czternaście procent, no i Financial mamy osiem procent. Total profit na chwilę obecną stanowi niecałe trzysta dolarów. No i przechodząc do dywidend, w marcu dostaniemy trzydzieści dwa dolary z dywidend, a w kwietniu niecałe trzydzieści cztery dolary. Przełączę sobie tutaj również na złotówki, więc roczny dochód z dywidend po podatku piętnastoprocentowym, bo takie mam ustawienia portfela, żebym sobie łatwo trackował otrzymane dywidendy versus to, co dostaję na brokerze, czy akurat mi się zgadza. Więc roczny dochód z dywidend prognozowany na rok do przodu stanowi niecałe tysiąc dwieście złotych, co już praktycznie nam daje tutaj sto złotych na miesiąc. Ale to również wszystko jeszcze zależy od kursu dolara. Jeżeli jutro kurs podskoczy, no to wiadomo, że przebijemy ten próg. Więc nawet bardzo fajnie to wszystko tutaj wygląda. Już mamy tutaj takie stabilne dochody z dywidend ponad sto złotych, więc powolutku ta kula śnieżna się toczy. No to by było na tyle w tym materiale. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Jeżeli Wam ten materiał się spodobał, no to zapraszam do zostawienia feedbacku, czyli łapka, komentarz oraz subskrypcja dla tych, co nie subskrybują jeszcze. No i zapraszam wszystkich serdecznie na naszego Telegrama. Link jak zwykle jest pod filmikiem i na ekranie teraz u Was jest Q R kod. No Wam życzę powodzenia, więcej dywidend i do usłyszenia w następnym materiale.